Dzień dobry moi kochani, mamy godzinę, już wam mówię, dziewiątą czterdzieści sześć. My dopiero sobie wstaliśmy, jesteśmy w Bośni i Hercegowinie, w Banja Luce dokładnie, czyli poza Unią Europejską. Stąd też nie mam internetu na tą chwilę, bo zatrzymujemy się tylko tutaj na dwa dni. Nie możemy mieć żadnych połączeń, także powiem wam, że lekki reset. Bardzo dobrze. W końcu od internetu sobie trochę odpoczniemy. Jesteśmy w pięknym miejscu lokalizacyjnym, zobaczcie. Mamy tutaj yy, widok na całe miasto z góry, z wysokiej góry. Wjechaliśmy tutaj po mega zakrętach i naprawdę no, było niebezpiecznie. Zaraz lecę się wykąpać, później szybkie śniadanko, jakieś przebiteczki wam uchwycimy z tego. Yy, no i później lecimy na basen. Yy, no i później spróbujemy coś pomalować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jeszcze zejdziemy na dół, planujemy dość aktywny dzionek, także zapraszam do oglądania. Buziaczki!
You said I love you, babe, but nothing has changed. And maybe leaving's best. You said I made up my mind and I mean it this time.
Okej, więc ja sobie na śniadanko zrobiłam taką zwykłą kaszkę, najprostszą, którą się tylko zalewa wodą. Jest to bardzo szybka opcja. Jak nie macie czasu ani ochoty sobie nic robić i chcecie coś szybkiego i lekkiego, no to ja zazwyczaj po prostu sobie kupuję na wyjazdy takie kaszki. One są, wiecie, takie szybciutkie, łatwiutkie, nie trzeba z nimi kombinować. Ale za to na przykład moja siostra zrobiła sobie tutaj pełnowartościowe śniadanko. Kanapeczki z serkiem i z pomidorkiem. Także jak widzicie, nie trzeba być tak leniwym jak ja i można coś sobie fajnego zrobić. No więc y, jeszcze mam tutaj taką kaweczkę, inaczkę. Czy nie było widać? A nie pokażę Wam, a nie będzie widać i wyleję. No, w każdym razie musicie uwierzyć na słowo. Także ja Wam życzę, y, życzę smacznego śniadanka, jeśli też sobie jecie. Mam nadzieję, że tak. Ciepłe.
But around Lake Ontario, I hope the stereo plays something that breaks your will. Your heart gets weary when you make Lake Erie Superior. I hope she is wearier still. Remember the nights we held on tight.
And howled like coyotes at the moon.
Okej, więc ja ogólnie y, jestem już y, po, y, do połowie w zasadzie. Y, nagrywałam tutaj, jak y, maluję Fridę. Y, jest do połowy skończona, bo uznaliśmy, że chcemy jeszcze iść trochę na miasto.
And said we ain't giving up. Hell, no matter what, we ain't giving in anytime soon. But around Lake Huron, I hope after long will lead your heart to.
Okej, więc właśnie przyszliśmy do meksykańskiej restauracji. Jesteśmy w Banja Luce, w centrum. Zeszliśmy z tej góry, yy, jednak na wycieczkę. Yy, no i widzieliśmy sobór i yy, meczet, także zaraz wstawię Wam jakieś przebiteczki z tego.
When you make Lake Michigan, you will wish again to come on home and come back to me.
Akcja! Okej, więc już jesteśmy tutaj przy Soborze Chrystusa Zbawiciela. Tutaj mamy taką fajną uliczkę główną, najbardziej popularną, że tak to nazwę. No, także idziemy dalej, e, już jesteśmy po kilku przerwach. No i wracamy powolutku do domciu.
And you were heaven sent, I was hell bent. Oh, they said we'd never last very long, but we wanted to prove 'em wrong.
Jest tam ten kościół na środku tego placu, gdzie byliśmy.
Yeah, we wanted to prove
Te czy
Darling, are you too far gone? Darling, are you too far? Darling, are you too far gone? And I've been spending my days just thinking of ways to get through nights like these.
No tylko powiedz, co się stało? Nagrywałam.
Co nagrywałaś?
Hyperlapse. <laughs> Na sufit. A ja już zrobiłam tak dużo.
Biedna Natka. Możemy wam wstawić <laughs> dwa.
Trzy godziny sufitu.
I've been In time in bottles of wine and sad songs in minor keys. But around Lake Ontario, I hope the stereo plays something that breaks your will. And your heart gets weary when you make Lake Erie its superior.
Okej, moi drodzy, ja już sobie leżę. Jak usłyszycie gdzieś mojego tatę w tle, który chrapie, to się nie przejmujcie. W każdym razie ja już chciałam zakończyć tego dzisiejszego całodniowego vloga. Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt i lecimy spać. <laughs> Jutro wstajemy o piątej, także pora na yy, drzemkę i relaks. No także żegnam się z wami, bardzo dziękuję za oglądanie i buziaczki, do jutra.